Mhm. Reksio i Skarb Piratów! <clears throat> Pewnego pięknego dnia Reksio postanowił polecieć w kosmos. Nie, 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 moment. Nie, to nie to. Pewnego pięknego dnia Reksio postanowił popływać na desce surfingowej. Eee, pewnego pochmurnego dnia, pewnego bardzo burzliwego dnia, właściwie to ocean był istnym piekłem, kiedy Reksio postanowił popływać na desce. No i okazało się to bardzo słabym pomysłem. E, lepiej, żeby chyba poleciał od razu w kosmos. Ech, wplątałeś się w niezłe tarapaty. Pływać po morzu w taki sztorm? Hmm, to bardzo ryzykowne. Jak zamierzasz się teraz uwolnić? O! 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 Myślę, że powinieneś dostać się jakoś na plażę. Tylko jak ominąć rekina? Dobry pomysł. Spróbujemy coś zbudować z resztek żagla. Hmm, dwa skrzyżowane patyki. Warto by je jakoś przymocować do siebie. Ta dzielna ośmiorniczka wygląda na zadowoloną, że powierzyłeś jej tak odpowiedzialne zadanie. Chyba rozumiem, co zamierzasz zbudować. Latawiec, prawda? No, konstrukcja latawca jest gotowa. Teraz chyba czas pomyśleć o jakichś linkach. Dobrze. I co dalej? Hmm, świetnie. Jeszcze tylko ogon. Świetnie! Zbudowałeś latawiec. Troszkę wieje, nie powiem. Miejmy nadzieję, że plan się uda. No to raz kozie śmierć. Uła, ale to był lot. A co to? Mam przeczucie, że to jakaś bardzo ważna butelka. Takie butelki nie pływają od tak sobie.
Witam, witam szanownego Reksia. Jestem Robinson Kozo, a to mój kompan, Piptaszek. Znalazłeś to w butelce na plaży i nie wiesz, co to jest, tak? Pokaż mi z bliska. Hmm, to mi wygląda na wiadomość zapisaną atramentem sympatycznym. Gdybyśmy mieli ogień, mógłbyś spróbować ją odczytać. No ale Piptaszek nie radzi sobie z rozpaleniem ognia.
Dobrze. Kliknij może w jakimś miejscu kartki i zobacz, co się stanie. Ojoj, wypaliłeś dziurę w mapie. Rozumiem, ale wiesz co? To chyba wcale nie jest takie trudne. Zauważyłem, że za każdym razem, kiedy zbliżysz ogień do mapy, to najbliższa jej część pojawia się wyraźnie, a wszystkie sąsiednie też trochę nabierają koloru. Jestem pewien, że klikając na polach w odpowiedniej kolejności uda się odsłonić całą mapę, nie przepalając jej. Odpocznij i spróbuj jeszcze raz. Ojoj, wypaliłeś dziurę w mapie. Dobrze. Kliknij może w jakimś miejscu kartki i zobacz, co się stanie. Ojoj, wypal... Dobrze. Kliknij może w jakimś miejscu kartki i zobacz, co się stanie. Ojoj, wypal... Dobrze. Kliknij może w jakimś miejscu kartki i zobacz, co się stanie. Ojoj, wypaliłeś dziurę w mapie. Dobrze. Kliknij może w jakimś miejscu kartki i zobacz, co się stanie.
Ojoj! Dobrze. Kliknij może w jakimś miejscu kartki i zobacz, co się stanie. Ojoj! Wy... Dobrze. Kliknij może w jakimś miejscu kartki i zobacz, co się stanie. Ojoj! Dobrze. Kliknij może w jakimś miejscu kartki i zobacz, co się stanie. Ojoj! Dobrze. Kliknij może w jakimś miejscu kartki i zobacz, co się stanie. Ojoj!
Hmm, widzę, że coś ci nie idzie odczytywanie mapy. No dobra, miałem tego nie robić, ale nie mogę patrzeć, jak się męczysz. Piptaszek wyłowił ostatnio osiemdziesiąt takich samych butelek. W każdej było to samo. <laughs> Wiem, bo wywołałem wszystkie. Proszę, weź sobie jedną. Wódz kurczaka z wioski pomoże ci przeczytać to, co jest napisane na mapie. To szczurskryt. Tajemny język szczurów. Chciałbyś pożyczyć mój klucz do lasu, tak? Hmm, a, nie wiem. Musiałbyś wyłapać najpierw moje gęsi. Boję się, że uciekną do lasu i zostaną zjedzone przez jaguary lub inną żywiołę. A więc chcesz wyłapać gąski. No dobrze. Gąski! Gęsiątka wy moje! No. A więc chcesz wyłapać gąski. No dobrze. Gąski! Gęsiątka wy moje!
No brawo, brawo! Możesz pożyczyć klucz. Zostaw klucz w drzwiach. Piptaszek je potem zamknie. Z tym zadaniem powinien sobie poradzić. Ech. No.